Siema, dzisiaj robimy test. Czy taki pistolet naciągany ze strzałkami pokona lemura, tatę Garfielda i kubek z Lego? A jego przeciwnikiem jest łuk. Naciągany. Tutaj ma wyrzutnię z taką strzałką. Podobna do tej z pistoletu. Ta pistolet, ta szara pistolet, a ta żółta to ten łuk. Dobra. To lecimy. Ładujemy. Pierwszy ogień idzie X-shot. Lemur. Co? Okej. X-shot nie dał rady. Łuk. To chyba łuk tym bardziej. Bo pewnie łuk ma słabą wyrzutnię. Dobra, uwaga. Lecimy. Wiecie, spróbujemy ponownie. Łuk ma powtórkę, bo coś słabo strzelił, a strzelał mocniej. Sprawdźmy. Wszystko jest? Wiem dobrze? No. Ewidentnie ma słabą wydolność, więc temu panu już dziękujemy. Następne znowu X-shot, tata Garfielda. Coś twardych przeciwników mamy. X-shot nie dał rady, a ma naprawdę mocny, daleki zasięg i bardzo mocny. Dobra, uwaga. Łuk to łuk tym bardziej. <laughs> Nawet nie trafiłam. Czekajcie, pójdę po tą strzałkę. Okej. No dobra, więc teraz temu panu już dziękujemy. Kubek z Lego. X-shot. Wjeżdżamy. Nie no, coś ciężkich zawodników mamy. No to łuk tym bardziej. Jak X-shot nie dał rady, to łuk tym bardziej. Chyba że łuk nas czymś zaskoczy. Nie. Siu. No dobra, no to teraz mam gościa specjalnego, czyli złote okulary.
Złote okulary. Czy złote okulary pokona X-Shot? Przeładowany, przeładowany. Uwaga. Ognia palę. X-Shot dał sobie ze złotymi okularami radę, a z tamtymi nie. Nie dał sobie rady. Okej, jeden punkt. Sprawdźmy. Okulary leżą. Złote glasses. Okej. Złote okulary. I ognia! O, czekajcie, druga próba. Bo znowu coś źle chyba wystrzeliłam. Skit. Oficjalnie łuk przegrał. Ale jest ładny. X-Shot też jest ładny. I oficjalnie wygrał X-Shot. Więc to. Winner. No cóż. Kibicowałam łuk, łukowi. Bo wiecie, no jednak mały. No ale wiecie, mniejsi niektórzy dają lepiej sobie radę niż starsi. No to ja się z wami żegnam. Narka.